Ten film powstał dzięki wsparciu naszych patronów na Patronite i YouTube. Dziękujemy. Witajcie moi drodzy jeszcze raz tym pięknym zdjęciem chmur Mammatus, które bardzo dobrze były widoczne pod kowadłem komórki burzowej w okolicach Jędrzejowa Starego. Tam pani Natalia zaraportowała to do sieci obserwatorów burz. Fantastyczne zdjęcie. Gratuluję zdobyczy, natomiast my porozmawiamy sobie o tym, co będzie działo się w pogodzie w kolejnych dniach. Zacznijmy od dnia jutrzejszego, czyli od siedemnastego. <laughs> Nawet się zrymowało. Niż Gabriel, który przez Polskę, który sunął przez Morze Bałtyckie wraz z frontami atmosferycznymi, które psuły pogodę w Polsce, zacznie się oddalać od naszych granic, ale powoli też schodzić w kierunku pogranicza białorusko-ukraińsko-rosyjskiego. Natomiast nad, nad Szwecją będzie umacniał się wyż Markus. Tam, tam będzie miało on ciśnienie tysiąc dwadzieścia dziewięć hektopaskali. To będzie powodowało spływ chłodnych mas powietrza po zachodniej stronie niżu Gabriel. Te chłodne powietrze będzie spływało do Polski północno-zachodniej, północnej, następnie centralnej, południowej i w dzień te temperatury mogą być delikatnie powyżej zera, natomiast w nocy będą spadały całkiem konkretnie poniżej zera, czyli taki chwilowy powiew zimy. Ciepłe powietrze zostanie zepchnięte do Europy Południowej oraz, co ciekawe, Europy Wschodniej, ponieważ ten niż Gabriel to ciepłe powietrze będzie zaciągał po swojej południowej i wschodniej stronie, tutaj aż nad Rosję. Staje pogoda na głowie? Może trochę tak. No oprócz tego będziemy mieli silniejsze porywy wiatru, szczególnie w Zatoce Gdańskiej do sześćdziesięciu bądź siedemdziesięciu kilometrów na godzinę i generalnie w Polsce około czterdzieści do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. W dzień, w niedzielę temperatury w Polsce północnej będą najniższe, tam od jednego do dwóch bądź trzech stopni Celsjusza, w Polsce centralnej od czterech do sześciu stopni Celsjusza, natomiast w Polsce południowej od sześciu do ośmiu stopni Celsjusza. Tutaj teoretycznie będzie najcieplej. Oczywiście w górach temperatury ujemne, ale wieczorem i w nocy, szczególnie po północy, w godzinach porannych temperatury bardzo mocno spadną już poniżej zera. Jedynie w Polsce północno-wschodniej od zera do dwóch bądź trzech stopni Celsjusza. Na pozostałym obszarze od nawet minus trzech, minus czterech stopni Celsjusza do minus jednego, minus dwóch stopni Celsjusza. Oczywiście nad ranem, przed południem te temperatury zaczną rosnąć powyżej zera, ale nie będą to duże wzrosty, przynajmniej nie w tych kolejnych dniach. Sprawdźmy sobie kolejny dzień, sprawdźmy sobie osiemnasty, czyli poniedziałek.
Niż Hildegard zacznie zmierzać w kierunku Islandii i on nas tutaj raczej nie będzie za bardzo obchodził. Wyż Markus obejmie już nie tylko Szwecję, ale również Morze Bałtyckie, Polskę i tereny północnej Rosji, raczej pogranicza rosyjsko-fińskiego z ciśnieniem tysiąc trzydzieści jeden hektopaskali. Jak wiecie, w takich zimowych, wiosennych porach wyż znajdujący się w tym obszarze raczej nie przynosi nam nic, niczego dobrego, no chyba że słońce i chłodne powietrze, tym, będzie, tym razem będzie to samo, ale prócz tego takim transmiterem, transpor-, transporterem tego chłodnego powietrza będzie niż Gabriel, który nadal będzie się wypełniał z ciśnieniem tysiąc jedenaście hektopaskali, ale on już będzie znajdował się na pograniczu białorusko-ukraińsko-rosyjskim. To wszystko spowoduje, że te chłodne powietrze jeszcze mocniej, jeszcze głębiej będzie spływało aż praktycznie tutaj nad Bałkany, na Rumunię, na Bułgarię. Ciepłe powietrze nad Morzem Czarnym będzie zasysane w kierunku południa i wschodniej części niżu Gabriela, ale nas to niestety nie obejmie. Do nas będzie cały czas to chłodne powietrze spływało. I tak, temperatury w poniedziałek prawie przez cały dzień bardzo niskie, od dwóch do czterech stopni Celsjusza. Jedynie województwo lubuskie od czterech do sześciu stopni Celsjusza. Natomiast w nocy z poniedziałku na wtorek nadal temperatury poniżej zera i najbardziej niskie w Polsce zachodniej i południowej od minus trzech do zera stopni Celsjusza, w górach nawet minus trzynaście stopni Celsjusza. W Polsce północno-wschodniej najcieplej od zera do dwóch bądź trzech stopni Celsjusza. Kolejny dzień to wtorek. W przypadku wtorku niż Gabriel nadal będzie się wypełniał, o jeden hektopascal ciśnienie wzrośnie i będzie znajdował się nad Ukrainą. Wyż Markus nadal dosyć silny z ciśnieniem tysiąc trzydzieści jeden hektopaskali będzie dominował nad północno-zachodnią Rosją, ale też będzie wpływał dalej na pogodę w Polsce. Sytuacja w ten sposób się praktycznie nie zmieni. Nadal z północy będzie spływało chłodne powietrze nad Polskę i generalnie Europę Środkową. Cóż, bez większych zmian we wtorek. Sprawdźmy sobie temperatury. Jedyne, co można powiedzieć, to to, że te powietrze, które będzie spływało powolutku, ale jednak będzie się nad Polską nagrzewało i w dzień temperatury we wtorek już troszkę wyższe, od czterech stopni Celsjusza w okolicach Gdańska do ośmiu stopni Celsjusza w Polsce południowo-zachodniej. Ale gdy przyjdzie wieczór, gdy przyjdzie noc, te temperatury znów będą spadały poniżej zera, szczególnie w Polsce zachodniej i południowej, tam od minus czterech do minus dwóch stopni Celsjusza, w Polsce wschodniej od dwóch do trzech stopni Celsjusza.
Kolejny dzień to dwudziestego. dwudziestego marca. No i w dwudziestego marca zacznie się ta sytuacja powolutku, ale jednak zmieniać, dlatego ponieważ pojawi się nowy niż. Ten niż będzie znajdował się w okolicach kanału La Manche, generalnie będzie wpływał na pogodę w południowej, w południowej Anglii, w, we Francji między innymi. I również niż Gabriel już nam zaniknie. Wyż Markus odsunie się od naszego obszaru. Nad Polską nadal będzie pogoda wyżowa, ale ten niż nowy, który się utworzy, zacznie zaciągać ciepłe powietrze z południa nad Francję, nad Niemcy i po części nad Polskę Zachodnią. Natomiast tutaj z racji tego, że wyż nam się odsunie, niżu już nie będzie, te, te, ten, ta autostrada z tym chłodnym powietrzem zostanie powoli zamknięta. Natomiast to, co naleciało do nas tego chłodu, musi się niestety w jakiś sposób wygrzać. Ja oczywiście mówię to bardzo kolokwialnie, ale dzisiaj mamy taki dzień, po prostu mamy sobotę. W Polsce zachodniej będziemy mieli już dziesięć do dwunastu stopni Celsjusza. Tutaj już poczujemy dwudziestego marca ten wzrost tej temperatury, napływ tego cieplejszego powietrza z zachodu. Na wschodzie nadal od sześciu do ośmiu stopni Celsjusza. Noc z dwudziestego na dwudziestego pierwszego na zachodzie delikatnie powyżej zera, tam od czterech do sześciu stopni Celsjusza, ale na wschodzie nadal te temperatury ujemne, od zera do minus dwóch, minus trzech stopni Celsjusza. No i sprawdźmy sobie jeszcze, co będzie w kolejnych dniach. Jak widzicie, to ochłodzenie jest dosyć konkretne i ono będzie jeszcze sobie trwało z tymi temperaturami poniżej zera do tego dwudziestego, do dwudziestego, do nocy z dwudziestego na dwudziestego pierwszego. Później, zobaczcie, prawdopodobnie będziemy mieli podwyższenie temperatur w dzień do czternastu do piętnastu stopni Celsjusza, to dla Bydgoszczy. W nocy te temperatury spadną do pięciu bądź sześciu stopni Celsjusza, ale zobaczcie, potem znów ochłodzenie. Znów te temperatury zaczną nam spadać. Efekt rozpadu wiru polarnego. Wszystko na to wskazuje. Generalnie marzec jest dosyć specyficznym miesiącem, no ale zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało. Jeśli chodzi o porywy wiatru, będziemy mieli chwilę ciszy, szczególnie od osiemnastego do dwudziestego pierwszego marca, ale potem znów wzrost prędkości wiatru do pięćdziesięciu bądź sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, przy czym wyliczenia modeli numerycznych są bardzo niestabilne pod tym kątem, więc no wiecie, to jest jeszcze na dwoje babka wróżyła, musimy tutaj raczej poczekać. Natomiast nie warto czekać z instalacją aplikacji Monitor Burz, żeby być na bieżąco. Do tej instalacji bardzo zapraszam, tym bardziej, że apka jest za free, więc można wypróbować.
Zapraszam też do, instala- do instalacji, do subskrypcji naszego kanału, który również jest za free. Robię to z pasji, robię to dla Was i jeżeli Wam się podoba, to jest elegancko, jeżeli Wam się nie podoba, no to trudno, no życie. Widzimy się w kolejnym materiale. <laughs> No.